Cześć, z tej strony Axel i chciałbym dzisiaj Was zaprosić na moje aukcje na Allegro. Mam na sprzedaż prawie że komplet kultowych magazynów Secret Service z lat 90. i początku lat 2000. Jest to prawie komplet, brakuje dosłownie 6 numerów. Brakuje numeru pierwszego, 11, 67, 87, 88 i 90. Tak, poza tym są wszystkie numery, niektóre nawet w kilku egzemplarzach, także można wybierać sobie. A numer 91 jest nawet w dwóch wariantach okładkowych, ponieważ były dwa wydania. Był numer z CD i bez CD, więc są dwa warianty okładkowe, także mówię. Jest to komplet bez 6 numerów, a dwa numery 91 są w dwóch wariantach okładkowych. Także zapraszam do licytowania. Wszystkie numery są wystawione na moich aukcjach na Allegro osobno. Każdy numer jest wystawiony osobno, więc można licytować. Oprócz tego na Allegro mam wystawione inne czasopisma z lat 90. I wczesnych lat 2000. Oczywiście o grach i konsolach i komputerach. Zapraszam do wertowania i sprawdzenia, co ja tam mam. Link do aukcji jest oczywiście w opisie i w komentarzu. Cześć.